Michał! Michał! Gdzie jesteś? Ej! Weź go, zbieraj go!
Cały się dymi.
Witamy wszystkich w tych pięknych okolicznościach przyrody. Ktoś, kto ma subskrypcję na tym kanale, może się troszeczkę zdziwić, ponieważ na tym kanale nic nie było dodawane przez praktycznie 4 lata. W dniach swojej największej świetności kanał dobił do 26 tysięcy subskrybentów, czyli co nas klasyfikowało na drugim miejscu zaraz po kanale Mahonego. Co ja tutaj robię? Jak wiecie, gdzieś nasza współpraca taka oficjalna, no nie to, że się zakończyła z Mahonym. Po prostu stwierdziliśmy, że nie można robić dwóch rzeczy naraz, nie można skutecznie prowadzić sklepu internetowego i nie można skutecznie reklamować tutaj akurat produktów z SrPyro. Dlatego, że ja jestem na chwilę obecną dystrybutorem marki SrPyro na rynek polski. I właśnie nie szło tych dwóch rzeczy połączyć. Każdy gdzieś tam nam zarzucał po drodze, że zbytnio faworyzujemy w SrPyro u Mahonego, albo na odwrót, że z kolei klienci hurtowi zarzucali, że na przykład a no bo my możemy sobie dać lepsze ceny na Pirohicie zamiast na SrPyro, więc to znaczy na Pirohicie, ponieważ mamy bezpośrednie tutaj dojście z SrPyro. Więc żeby troszeczkę to rozdzielić, postanowiliśmy, że każdy tutaj w tym momencie pójdzie w swoją stronę. Oczywiście kontakt z Mahonym mamy, jesteśmy w dalszym ciągu kolegami. Będę się z Mahonym teraz widział na najbliższych egzaminach pirotechnika, gdzie on podchodzi pierwszy raz do kursu i egzaminu pirotechnicznego. Ja już będę tą licencję kolejny raz przedłużał. W dniu dzisiejszym akurat natrafiła się bardzo szybka okazja na nagranie nowego filmu. Będziemy robić oprawę. Oprawę, ale nie meczową, tylko oprawę na przyjazd wozu strażackiego, ponieważ wczoraj byli u nas panowie strażacy z okolic Osieka i tam będziemy jechać i stwierdziliśmy, że po prostu jest to świetna okazja na wykorzystanie i sprawdzenie po pierwsze nowych flar właśnie z marki SrPyro.
Kod produktu to CL7035. Każdy oczywiście jeszcze kolor jest, one są w 6 kolorach, ma na końcu oznaczenie literką. NEC to jest 35 gram. Jest to flara na pocierkę, czyli na draskę. I takie flary ustawimy, mamy 16 takich flar, ustawimy 16 chętnych na drodze przejazdu tego wozu strażackiego. Dodatkowo odpalimy sobie 4 poisonki, bo to jest ta nowsza partia, więc sprawdzimy, czy są dobre. I dodatkowo okrasimy to stroboskopami. Co będzie na tym kanale? Bo ktoś by mógł pomyśleć, a no to będzie nuda, no bo produkty SrPyro, tak, i będziemy chcieli pokazywać i prezentować je w jak najlepszym świetle. Otóż nie. My na tym kanale na pewno nie będziemy robić testów pirotechniki i nie będziemy testować i po prostu oceniać tych produktów, dlatego że tutaj testowanie i ocenianie produktów, no wydaje mi się, że Mahony ma po prostu wyłączność. Poza tym on jest testerem niezależnym i po prostu gdybyśmy my sami testowali, oceniali nasze produkty, byłoby to po prostu, no moglibyście stwierdzić, że zawyżamy te oceny. Byłoby to nieobiektywne. Na tym kanale dowiecie się, jak wygląda praca dystrybutora, importera i pirotechnika od kuchni. I to pirotechnika z takiego jakby zamiłowania do pirotechniki, ponieważ swoje pierwsze popalone łapki od motylków, które gdzieś tam źle podpaliłem, miałem już w czasach podstawówki, więc od tego czasu już człowiek nabierał doświadczenia i gdzieś ta pirotechnika zawsze mnie przyciągała. Także postaramy się tu o w miarę regularne odcinki. Już 16 będę w Walencji, także spotykamy się tam z jedną firmą pirotechniczną, która pokaże nam tutaj troszeczkę swoich produktów, pokażą nam, jak robią szelki, to będzie firma z Hiszpanii. Następnie 21 i 22 będę razem z Mahonym na egzaminie w Zielonce i postaram się Wam tutaj też taką relację zdać, jak wygląda egzamin w Zielonce i jak w zasadzie, bo każdy ma pytania, jak w zasadzie tym pirotechnikiem się zostaje i co trzeba zrobić, co trzeba wiedzieć. Jest dużo mitów już na ten temat, no to być może wtedy na tamtym odcinku będzie to dobry temat, żeby to po prostu wszystko wytłumaczyć. I 25 jest nowa prezentacja, tegoroczna prezentacja, 25 marca jest prezentacja SrPyro w Niemczech, czyli na SrPyro robi pierwszą prezentację w Niemczech, na rynek niemiecki również te SrPyro powędrowało i będziemy również, zahaczymy o Holandię i Amsterdam. Także jak widzicie, w marcu już będzie się dosyć sporo działo, żeby tych odcinków troszeczkę ponagrywać. No i co? Widzimy się już na placu boju i w miejscu, gdzie będziemy przygotowywać te wszystkie produkty do zrobienia przywitania wozu strażackiego. Także dla Was to będzie sekunda, a dla nas jakaś godzina drogi. Także ruszamy.
Instrukcja odpalania jest bardzo prosta. Flary mają pocierkę z tej strony. Trzeba zaraz wszyscy ci, co będą brali w tym udział, dostaną. I od razu tutaj energicznym ruchem pocieramy.
Ile ona się rozpala?
Około 2-3 sekund do uzyskania pierwszego płomienia, kolejne jakieś 3-4 sekundy do uzyskania takiego super pełnego efektu.
Aha.
Pełnego efektu.
Będziemy stali na ulicy, tak? Rozciągnięci na 80 metrów, 10 metrów odstępu jeden od drugiego. W momencie, kiedy wóz strażacki będzie przejeżdżał koło pary, która jest z przodu, odpalają flary ta para, która jest za nią.
Pierwsza. Po kolei. I po kolei idzie.
No. Tak. Czyli tam no z 5 metrów przed wozem, no bo wóz strażacki nie wiem, jak on będzie szybko jechał. Z 5 wolno będzie No, gdyby flara komuś nie odpaliła, ktoś by miał jakieś trudności, zawsze można podbiec i sobie tymi czubkami,
Wolno, wolno będzie jechał.
Od drugiej.
bez tej zawleczki, tymi czubeczkami sobie przypalić, tak to. Stroboskopy, jeżeli chodzi o stroboskopy, tutaj odetniemy tylko te lędziki do góry i można go po prostu, osoby, które będą miały obok siebie stroboskop, to po prostu przypalają flarą, tak jest najszybciej.
Czyli tak, najpierw odpalamy flarę, od razu stroboskop.
Stroboskop, tak jest.
Jak długo się pali stroboskop?
90 sekund.
No, spokojnie, próbowaliśmy.
No.
Może mi ktoś?
Dobrze. Także okej.
Okej, wiemy.
Kto idzie, to tak, oczywiście.
Po kolei może się ustawmy, tak, żeby...
Kto idzie do flary? Dobra jest.
Patrzcie, żeby te pocierki wam nie odpadły, tak? Schowajcie sobie.
No, oczywiście.
Tak jest. Wszyscy już są, zobacz, tam wzdłuż wszyscy są rozstawieni, łącznie 16 flar. Zobaczymy, jaki zrobi to efekt. Tutaj jest z nami Alicja, która na co dzień hobbystycznie zajmuje, to znaczy nie wiem, to nie jest praca, to jest misja, to jest służba, jest pasja.
Pasja.
Jest pasjonatką OSP, Straży Pożarnej. Mam kuzynkę Straży Pożarnej też w OSP, w Troszynie akurat polskim, koło Płocka. I też, kurczę, tam jeździ, ćwiczy, jakieś takie zawody macie, także fajnie to wszystko wygląda. Ja osobiście od siebie powiem, że nam zawsze strażacy OSP chętnie, obojętnie w jakich granicach Polski jesteśmy, zawsze chętnie zabezpieczają nam profesjonalne pokazy fajerwerków. Także naprawdę fajnie. No i co? I cieszymy się, że możemy wam dzisiaj pomóc w tej uroczystości, tak?
My się również cieszymy, że Chcecie nam pomóc.
No. Okej, a powiedz mi, a witaliście już wcześniej jakieś wozy strażackie?
Tak, MAN, który jest teraz na podziale i Ford Transit.
No. Tak? Jak się jeździ takim wozem strażackim? Jest faza?
Tak, fajnie się jeździ.
<laughs> Jest faza, fajnie się jeździ.
Fajnie się jeździ, tak.
Dobra, zobaczymy, czy równie dobrze jak z gaszeniem pożarów Alicja poradzi sobie z odpaleniem flary. Także trzymajcie za nią kciuki, bo się trochę stresuje, ale będzie dobrze.
Mam nadzieję.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nowa Scania na miejscu! Dla wszystkich pań z okazji Dnia Kobiet dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i mały upominek od strażaków Osieka nad Notecią.
Przyznam się szczerze, że pierwszy raz siedzę w wozie Straży Pożarnej. To jest nówka funkiel, naprawdę. Wszystko jest jeszcze, w ogóle jeszcze jest folia, zobaczcie na poręczach. Także ekstra chłopaki z Osieka, Straż Pożarna z Osieka będzie miała naprawdę porządny sprzęt. No i co, fajnie, dziękujemy bardzo za zaproszenie. Pamiętajcie, że Straż Pożarna to jest służba mundurowa, która cieszy się największym zaufaniem wśród wszystkich służb mundurowych, które są w Polsce. No i co? I dlatego, że niech działają, niech odniosą pomoc, ratują życie i dzięki bardzo. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.